Cześć, witajcie w drugim odcinku na moim kanale z modyfikacji do drugiej części gry Gothic Noc Kruka, Gothic Randomizer. Jest to modyfikacja oczywiście, która wprowadza totalną losowość rozgrywki. W poprzednim odcinku wszystko tam było wyjaśnione, ale w sumie przypomnę. Na przykład w kufrze będziemy mogli znaleźć losowe rzeczy, na przykład Xardas będzie miał inną zbroję, tak jak właśnie widać w sumie tutaj, nie wiem, nie pamiętam jak się w sumie ten pancerz nazywa, skórzany pancerz być może, albo po prostu jakieś rzeczy, które będą leżeć, będą po prostu losowe. No i może być właśnie ciekawe, znaczy może być ciekawe, już było ciekawe w sumie można powiedzieć w poprzednim odcinku, ale troszkę sobie te opcje ograniczyłem. Chodzi o handel na przykład, w sumie jedna z opcji, którą ograniczyłem, to jest handel. Po prostu zrobiłem tak, żeby handel był normalny, tak jak w normalnej grze, bo to mi psuło jakby naprawdę bardzo strasznie rozgrywkę na początku i ciężko było się w ogóle wbić w tą gierkę, bo nie można było nic ogarnąć, żeby nam coś tam pomagało rozpocząć tą grę po prostu i biegaliśmy, po prostu byliśmy zabijani i tak dalej. No i jakiś na pewno sposób by tam mi się trafił czy coś, na przykład by mi coś tam fajnego dropło losowo akurat na początek, co bym mógł sobie założyć, chodzi o broń na przykład, i bym jakoś może sobie zaczął radzić, ale no zrobiłem to w taki sposób, że handel będzie po prostu normalny. I co jeszcze w sumie, zamiast owiec, bo też była ta opcja włączona, że zamiast owiec też potwory się rozpiły. I to doprowadzało do rozpierdzielu na przykład farmie Lobarta. No i po prostu ludzie zaczęli ginąć. No i też w sumie przez to moglibyśmy tak to nie wykonywać tych zadań. To znaczy nie moglibyśmy wykonywać tych zadań, bo oni byliby wszyscy pozabijani. Tak jak właśnie było w pierwszej części w poprzednim odcinku, więc to sobie też ograniczyłem, tylko bez owiec właśnie. Jest pełna losowość, tylko bez owiec, w sumie na farmach, wiadomo o co chodzi. Chyba to tylko dwie opcje w sumie. Tak pokrótce można powiedzieć. No i rozpocząłem sobie oczywiście od nowa grę, no bo chyba trzeba było właśnie rozpocząć nową grę, żeby te opcje ogólnie wprowadziły się do świata, bo tutaj tak to w ustawieniach nic takiego nie mamy. I dopiero przy nowej grze, przy wyborze właśnie nowej gry mamy tutaj właśnie to zrobione. No i właśnie tutaj mamy w sumie pokazane, że asortyment kupców mam wyłączony, że nie przydziela losowo towarów. No i pozycja potworów bez owiec, czyli tak to wszystko inne zostaje. Więc też będzie trudno, ale będzie po prostu normalnie ta gra jakby wyglądała. Poprzedni odcinek był taki jakby sprawdzający to, co nam ta modyfikacja potrafi zaoferować w pełni. Teraz będzie troszkę to ograniczone, ale mam nadzieję, że też będzie fajnie. Więc oczywiście zaczynamy od tego, że... Czekajcie, nie wiem, czy ja miałem głos w ogóle. Dobra, po prostu może nie słyszałem. Zaczynamy oczywiście od tego kufra. No i mieliśmy tutaj złoto. W sumie szkoda, ale okej. Lecimy dalej, po prostu szukajmy sobie, sprawdzajmy po prostu te miejsca, gdzie są jakieś itemy. No i mam nadzieję, że... Miejmy nadzieję, że nam się coś fajnego trafi, co będzie nam pomagało do oczywiście początkowej gry.
Oczywiście na przykład rzeczy takie jak właśnie ten klucz do tego kufra nie są pozamieniane. O, czarna ruda, księga runiczna, miecz, buława i łańcuch. Właśnie tak na przykład jak ten klucz do kufra nie jest pozamieniany, wiadomo, jakieś tam rzeczy też questowe też nie są pozamieniane. No i tutaj mamy naprawdę blisko do tego mieczyka, więc jeszcze troszkę moglibyśmy go sobie założyć, ale nic nie zrobimy. Fajnie jakby się nam właśnie trafiła jakaś przemiana albo przywołanie jakiegoś potwora czy coś. Bardziej może przemiana w sumie, to byśmy sobie mogli naprawdę podbić expa i później jakby się podbili sobie expa przez te potwory, na pewno byśmy mogli sobie tam troszkę tej siły wbić i fajnie by było, myślę, ale no zobaczymy, jakoś może inaczej sobie będziemy musieli poradzić z tym wszystkim. Ale jak na razie oczywiście przeszukujmy sobie rzeczy. O, mapa miasta Khorinis, suknia farmerki. W sumie w poprzedniej części też chyba suknia farmerki tu była. Nie wiem, czy akurat ta sama, ale też tu była. W sumie też zauważam, że często złoto jest, a jednak jest złoto zmienione. Myślałem, że złota w ogóle nie zamieniają. A tutaj widać było, że gulasz był. O, tutaj nawet jest kościany łuk. Ten łuk to też jest w ogóle chyba mocny, nie? No, 120 zręczności. Dobra, strój obywatela, obywatelki w sumie można powiedzieć. Ten czy ten lepszy? W sumie nie wiem. Jak to dziwnie wygląda. Śmiesznie w sumie to wygląda, jakby bezimienny z tą twarzą w tym stroju. To jest, myślę, lepsze. Farmerki, tak, po prostu. Strój farmerki. Pas. Widzę, że ten pas się nie zmienia chyba tutaj, więc w sumie fajnie, bo mamy też siłę dodatkową. Skóry, skóry, ale dużo złota właśnie jest ogólnie tak to pojedynczych tych sztuk, dużo złota jest. No ale i tak, teraz jest znowu lipa, bo na początku nic nie zrobimy. Ciekawe właśnie, co nam się w sumie tam zrespi. A nie, dobra, poczekajcie, bo w pierwszej części, pierwszym odcinku tutaj właśnie była owca, a ja miałem losowość owcy też zmienioną. I był tu ścierwojad, który nas troszkę jechał, więc teraz właśnie została ta owca i dobrze. Ale tam dalej był wilk, który pewnie też będzie już zamieniony. Błogosławione ostrze magiczne. No fajnie, fajnie by było właśnie mieć tej siły więcej. Dobra, zajebiście. Warg tam jest. Lipa to znaczy. Bo ciężko będzie przed nim uciec. A tu jest golem, kurde. Naprawdę strasznie. Będzie można niby jakoś to bokiem. Czarna ruda coś tam robiła, że chyba szybkość, ale to chyba jakoś się bugowało i tak dalej, nie wiem w sumie. No oczywiście można zapisać. Ale poczekajcie, no przecież to nie są wszystkie miejsca w ogóle, które już przeszukaliśmy. Bo przecież tutaj za wieżą Xardasa były też jakieś rzeczy, tylko trzeba być wyżej. Dobra, w sumie troszkę zepsułem to. Bo wiecie, tam też na przykład mogą leżeć strzały, bo tam ogólnie leżały strzały. I taka też ciekawe w sumie, czy zamiast tych strzał będą inne itemy.
Tak to jest fajna, większa szansa na to, że coś ciekawszego znajdziemy na start. Nawet jakbyśmy w sumie mieli zbroję jakąś bardzo dobrą w sumie, to fajnie by było, bo na zbroję nie ma tam żadnych wymagań. A na pewno by nam to troszkę ułatwiło gierkę oczywiście. Więc zapiszmy sobie i zobaczymy, czy coś tam znajdziemy za tą wieżą. Fajnie by było, ale no też się oczywiście nie napalajmy na to. Jak nic nie będzie ciekawego, no to wiadomo, trudno. Ale no ciekawe, sprawdźmy to. Strój obywatela. Złoto, kilof. W sumie kilof możemy założyć, tak? Fajnie, no mamy niby broń. Strój obywatela. Aha, to jest w końcu męski, ale zostawmy ten sobie oczywiście. I to wszystko serio? Myślałem, że tutaj więcej tych rzeczy leży. Nie, miałem takie wrażenie zawsze, że tutaj więcej leży rzeczy. No ale dobra, trudno. No i za tym golemem tam właśnie przy tym wodospadzie, tam też powinno coś być. No i w sumie w tej jaskini też coś powinno być, tylko no jak nam zrespi nie wiadomo co w tej jaskini, no to nic nie zrobimy. W sumie losowość itemów z potworów, na przykład z owcy. Naprawdę to taki damage jest z tego? Mały? Chyba że to jest... A nie no, chyba to też jest zmienione w sumie. O! Zajebiście zrobiłem! Warg zaatakuje... Szata mrocznej magii. Warg zaatakuje owce, a my... No warg by ją na pewno już zagryzł w sumie. Kawaron. Ja pierdzielę, w stroju poszukiwacza. A my sobie możemy... Zajebiście. Normalnie zajebiście. Zapiszmy. Ta owca też była zmieniona. W sensie... Siła, znaczy życie. Nie no, gobliny to mają wszystkie... Ej, serio goblin? To znaczy kawalorn ma... A nie, on ma całe HP. Myślałem już, że... Dobra, bo ten goblin się na nas skupił, lipa. Bo tamta owca...
You can ask it to play a radio station.
Bo tamta owca... Telefon mi się włączył, zaczął do mnie gadać. Bo tamta owca... Na pewno też została zmieniona przecież, bo... Wiecie... Ona była twarda, jak dla warga. Warg ją powinien zagryźć od razu. Dlaczego ten warg nie chce przestać mnie gonić? Już? Dobra, chyba z nim się klepie. Nie wiem, jak ten bandyta... Czekajcie. Bandyta nie jest twardy w sumie. A co z tym wargiem później? Dobra, zobaczymy, co to będzie. 2 na 1? Jak chce expa? Zajebał mi expa. Dobra. Nie przestanie. Musimy uciec mu tak jakoś, bo w tej jaskini to nie przestanie. Nie widzę go. Przez te krzaki. Dobra, chyba przestał. A tutaj coś jest... Ja pierdzielę kąsacz. Zajebiście. No nie no, my nic nie zrobimy.
Nie no, my nic nie zrobimy. Troszkę mnie kaszelek złapał, jeszcze mnie goni, ja pierdzielę. Idź ode mnie. Dobra, jesteśmy w sumie w mieście.
Gdybym sama tego nie wiedziała.
No i przecież on powinien mieć fajne czary właśnie. Ale czy my te czary będziemy mogli używać? Chyba tak. O, przyzwanie demona na przykład, bo my mamy przecież te rzeczy, które możemy sprzedać. One są dość drogie.
Teraz każdy już o tym wie.
Czekajcie, coś jeszcze moglibyśmy chyba mu tutaj, nie? W sumie nic takiego już za bardzo nie jest.
Teraz każdy już o tym
Takie bardzo drogie. Deszcz ognia. No fajnie by było właśnie go mieć oczywiście, więc kupujemy.
On po prostu za dużo gada.
Grom też by mógł się nam przydać. Tworzenie szkieletu. Czy on sobie będzie radził z jakimiś potworami? Myślę, że przyzwanie demona też. No nie wiem, zobaczymy. To takie silne, silne czary kupmy.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim. A będzie jeszcze gorzej.
Sen. Weźmy sen, bo też mam pomysł co do jednej rzeczy.
Nie mów.
Oczywiście deszcz ognia.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Użyć tego deszczu ognia właśnie w takim fajnym miejscu, żeby właśnie wpadło nam dużo expa. No myślę oczywiście o orkach. Przy przełęczy, bo tam ich troszkę jest.
Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył.
<laughs> Watras jako cień, jako w sumie Diego. Bo myślę właśnie, że tam tych orków troszkę jest, ale czy na pewno to będzie dobry pomysł, żeby użyć tam tego deszczu ognia? Żeby ten deszcz ognia tylko zabił na raz tych orków. Bo wtedy będzie dużo expa. Jak dużo będzie expa, to tak to sobie podbijemy siłę. Oczywiście też nam... Nie wiem w sumie, gdzie my idziemy. Czekajcie. A dobra, bo się zagadałem. Bo w sumie też nam podniesie tak to punkty zdrowia. Drugi, to znaczy kolejny poziom. Kolejne poziomy, można powiedzieć w sumie. No i można właśnie popróbować to tak zrobić, żeby przejść tą grę jednak właśnie.
Powinieneś być mądrzejszy.
Więc fajnie by było.
Mów, że o tym nie wiesz.
I najłatwiej, bo chyba trudno będzie tutaj w sumie w Khorinis zostać czeladnikiem.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
I najłatwiej jakby chyba byśmy poszli na najemników, co nie? Tylko że ja pierdzielę, już nie pamiętam, jak się najemnikiem zostawało.
To się nigdy nie zmieni.
Ale to zobaczymy, przejdziemy sobie tam i zobaczymy. Sen.
Nie musisz mi tego mówić.
Wiecie, no tutaj było tych itemów. Dobra, spokojnie.
Mnie nie pytał zdania.
Dajemy mu sen, bo tutaj było tych itemów, ale te skrzynie przecież one były chyba na wytrych, tak? A nie, są otwarte, zajebiście. Stworzenie szkieletu, pancerz paladyna, zajebiście, pancerz paladyna wpadł. Te itemy zostały tutaj zamienione. O, eliksir siły w sumie fajnie, że jednak tutaj przyszliśmy. Pancerz paladyna jest on oczywiście lepszy niż szata mrocznej magii, więc myślę, że o, to jest ten lepszy taki, nie?
Prawda.
Więc fajnie, no kill off i pancerz paladyna. No i właśnie, no, deszcz ognia, fajnie było właśnie go tam użyć, co nie?
<laughs> Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Ale no mamy też niby grom, w razie czego jakby
Tego jest więcej, wierz mi.
nam zabrakło obrażeń na tych orków. No nie wiem, zobaczymy, dobra. Ale jeszcze będę musiał ogarnąć coś, co będzie mi leczyło. A nie, w sumie na targowisku będziemy mogli kupić. To znaczy, co będzie nam przywracało manę, bo bez tego... W sumie Konstantino? Mógł coś takiego mieć też?
Hej, ty! Czego?
Pokaż mi swoje towary, gościu. No nie ma nic takiego. Dobra, na targowisku może znajdziemy. Dobra, kupimy coś. No i będziemy się widzieć najwyżej tam przy orkach już może. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
W miejscu tym ład i chaos.
Tak więc no, za chwilkę się widzimy. Dobra, no jesteśmy tutaj przy tej przełęczy. No i troszkę nam się tu orków tych nazbierało, najgorzej, bo ci szamani nas zapierdzielają, ale mam nadzieję, że jedną kulą ognia nas nie zabiją. No nie było jedną, było dwiema. Szkoda w sumie. Będzie trzeba szybko deszczu ognia użyć, ale nie wiem, czy zdążymy. Oczywiście przyleciałem tutaj smokiem, nie? Jak coś. Żebyście sobie nie pomyśleli, że na koda gram. No zobaczymy. Dobra, ten jeden w sumie do nas strzela. Przestał? Dobra, chyba przestał. Dobra, nie przestał. Niech mu many braknie. Dlaczego mu many nie może braknąć? Ten ork jak skacze. Dobra, czekajcie, czy sięgniemy tych orków tym deszczem? Chowaj się. Jest. Sięgnęliśmy. Ile nam wbiło? 3780 chyba expa. Za kogo było 920 expa? Chyba że to się jakoś połączyło, ale dziwnie. Dobra, no jeszcze można gromu użyć. Jest tu ich jeszcze kilka, ale... Wiecie, nie będziemy też tak pajacować, żeby do Górniczej Doliny iść specjalnie, ale... Dobra, czekajcie, musimy troszkę uciec, bo oni nas tutaj biją mocno. Tamten już do nas macha, wracaj. Szkoda, bo nie mamy nic takiego właśnie więcej na leczenie. Przecież tak naprawdę moglibyśmy demona przyzwać i też by nam pomógł dużo. Ale dobra. To też sobie wypijemy. Zapiszmy i zobaczymy, co to będzie z tym gromem. Czy on nam też pomoże. W sumie fajnie by było właśnie, aby tych szamanów to zgarnęło. Dobra, próbujmy. Ej, dziwnie, nie wiem pojęcia, ale to nic mi nie pomogło.
Dobra, spróbujemy może przyzwaniem demona, co nie? No on myślę, że... Ale dobra, szybko. Bo on nas tutaj zaraz zacznie. Demon myślę, że sobie powinien z nim poradzić. Czy nie? Chyba nie. Ale... Ej, tamten do nas strzela, zostaw już to. Dlaczego nie można przerwać? To jest chore. Słaby ten demon jest w ogóle. Dlaczego ja myślałem, że zawsze demon jest twardy, a oni tutaj już go zabili. Dobra, widzimy się z powrotem najwyżej. Dobra, wykonywałem sobie troszkę właśnie zadań dla najemników, żeby mieć poparcie tutaj. Wiadomo, sobie troszkę tam to przyspieszyłem. No i idziemy do Lee, chyba już będą z nas zadowoleni. Myślę, że będziemy mogli już zostać najemnikiem. Wkroczymy sobie oczywiście w drugi rozdział. No i przejdziemy sobie właśnie drugi rozdział w kolejnym, myślę, że odcinku. Myślę, że to właśnie tak podzielimy na odcinki. Może jeden rozdział, jeden odcinek, coś takiego. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak więc podejdźmy do Lee, zobaczymy, co on tam nam powie na ten temat. Czy jest zadowolony i zobaczmy.
Jestem gotowy, by do was dołączyć.
Czyli przeszedłeś już próbę Torlofa?
Tak.
Bardzo dobrze. Co sądzą o tobie pozostali najemnicy?
Większość z nich jest po mojej stronie.
W takim razie idź do Onara. Ja już, ale wynagrodzenie.
Dobra, czyli musimy tylko iść do Onara i chyba, że... To znaczy i chyba już będzie wszystko w porządku. Chyba będzie już wszystko gotowe, więc idźmy do Onara.
Kto cię tu co robi?
Oczywiście przewijamy to, bo to nie ma sensu.
Już.
Wypłata wypłatą, ale w porządku. I chyba to wszystko, tak? Jeden z najemników. I chyba teraz musimy wrócić do Lee z powrotem. Już naprawdę nie pamiętam, jak to tutaj się to odgrywało. Z tymi zadaniami to też sobie pomogłem oczywiście. No i zobaczymy. Jestem gotów.
Jestem gotowy.
Rozmawia.
Tak.
No to masz tu. Cieszę się. Mam już. Chodzi o... I tak chciał.
Dobra.
Jak...
To prosto. Zna.
Czyli teraz dostaliśmy propozycję Lee dla paladynów, ten list. I teraz będziemy mogli wejść sobie do Hagena i chyba nas normalnie wpierdzieli na rozdział drugi. Rozdział drugi oczywiście sobie
Witamy w... Dzięki. Jak tylko... Jeżeli on
wpadniemy od razu na właśnie Górniczą Dolinę i myślę, że Górniczą Dolinę sobie będziemy właśnie w kolejnym tak to ogarniać. Tak więc, no co, widzimy się u Hagena i za chwilkę będziemy z powrotem. Dobra, jesteśmy na miejscu, wchodzimy do Hagena. Tym razem nie jest Hagen w kiecce, tylko w stroju farmera.
Słyszałem już. Jestem królewski Jestem zajętym.
Dobra.
Przynoszę propozycję
Propozycja Lee oczywiście.
Znam generała Lee. Uważam go za jego ludzie. Oni nie... Czy to
Armię ci...
w dolinie, ale czy to jak...
Nie.
A co to?
Stado...
A czy to Mam na to.
Dokładnie, jeśli... Oko i... Ta. To świ... Dam ci klucz.
Dobra, jesteśmy już u Garonda, tak więc będziemy sobie właśnie kontynuować dalej, jak już będziemy w kolejnym odcinku, także tym w Górniczej Dolinie będziemy się właśnie zajmować w kolejnym odcinku, także myślę, że się podobało. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się do kolejnego odcinka, cześć.